Nowenna do Dzieciątka Jezus przed Bożym Narodzeniem. Dzień pierwszy. Dzieciątko Jezus, przychodzę z wdzięcznością dziecka Bożego. Dobry Boże, w dniu mojego chrztu wypowiedziałeś nade mną słowa: To jest mój Syn umiłowany. Od tego momentu stałem się Twoim dzieckiem, które ma dom, a jest nim Kościół Święty. Mam najlepszego Ojca, który troszczy się o wszystko, czego potrzebuję. Dzieciątko Jezus, Bóg poprzez wcielenie w łonie Maryi uczynił Cię moim bratem. Będąc prawdziwym Bogiem, stałeś się też prawdziwym człowiekiem, dzieląc ze mną ludzką naturę, aby mnie zbawić i aby objawić mi miłość naszego Ojca. Stałeś się do mnie podobny we wszystkim, oprócz grzechu. Dlatego proszę Cię, uczyń moje serce czystym i ufnym Tobie, godnym dziecka Bożego. Maryjo, Matko Jezusa, naucz mnie ufać Jezusowi całym sercem, duszą i umysłem. Proszę o łaskę całkowitego zaufania i pokory we wszystkim, aby stawać się prawdziwie dzieckiem Bożym.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, zmiłuj się nad nami.
Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Zbawicielu nasz, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od niewoli grzechowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od złości światowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pożądliwości ciała wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez chwalebne objawienie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez niewinność Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez prostotę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez łagodność Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez miłość Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się weselił w Bogu, Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka, ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku. Uwielbiamy Cię i wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy.
Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestali wielbić. Amen.